Czy wiecie, jak nazywa się najdłuższa przerwa w szkole? Nie, nie jest to przerwa obiadowa. Najdłuższa przerwa w szkole to podobno lekcja techniki. Uczniowie uczą się na niej, jak nie słuchać nauczyciela oraz prześcigają się w wymyślaniu różnorodnych aktywności, a są nawet desperaci, którzy odrabiają zadania domowe. Zazwyczaj nauczyciele techniki są lubiani przez uczniów, bo na ich zajęciach panuje spokój porównywalny ze spokojem w stadionowej toalecie podczas przerwy finału Mistrzostw Galaktyki w piłce kopanej. Na całe szczęście tacy nauczyciele uważają za najgorszą możliwą ocenę czwórkę, co bardzo podbudowuje klasowe ameby intelektualne. Dość dziwne jest również to, że student Politechniki uważany jest za kogoś, kto studiuje przyszłościowy kierunek, a nabywanie umiejętności technicznych na etapie szkoły podstawowej traktowane jest ze sporym przymrużeniem oka. O wiele bardziej szanuje się takie przedmioty, na których człowiek zdobywa podobno prawdziwą i twardą wiedzę. Hmm. Zapewne ludzie pierwotni, zanim wystrugali włócznię i naostrzyli grot, mieli za sobą trzydniowy kurs teoretycznego przygotowania. Konfucjusz wskazuje na działanie jako sposób na naukę. Prężnie rozwijające się w zakresie edukacji dyscypliny neuronaukowe również mówią o tym, że umiejętności techniczno-manualne są kluczowe dla rozwoju mózgu. Ciekawe jest również to, że absolwent szkoły średniej, który wyrusza na przygodę życia zwaną studiami, nagle odkrywa to, że żelazko to niesamowicie skomplikowany w obsłudze przedmiot, a samodzielna wymiana żarówki to zadanie dla człowieka, który jest krzyżówką Einsteina i Rambo. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego młody, wykształcony na bazie podstawy programowej człowiek czuje się bezradny w obliczu gry zwanej życiem? Na to pytanie odpowie Wam zakurzony Belfer i jego typowa lekcja techniki. Dzień dobry. Temat lekcji: przyszywanie guzika. Niestety nie mamy dzisiaj guzików, więc proszę sobie taki guzik z czterema dziurkami narysować i zapisać. Punkt pierwszy.
Nawlekamy nitkę na igłę. Punkt drugi. Zdecydowanym ruchem przełożyć igłę przez pierwszą dziurkę. Punkt trzeci. Powtórzyć przy kolejnych trzech dziurkach. Punkt czwarty. Powtarzać, aż będzie się trzymało. Cóż, zakładanie zeszytu do techniki wydaje się być kolejnym absurdem systemu edukacji. Oczywiście są też nauczyciele pasjonaci, którzy budują z uczniami cuda z drewna, papieru czy metalu. A kiedy to padnie na podatny grunt, okazuje się, że może być początkiem wspaniałej kariery zawodowej. Bo przecież dobry technik, fachowiec, który na przykład doskonale potrafi obrobić drewno, to ktoś z nietuzinkowymi umiejętnościami. I dlatego dziś zajmiemy się tym, dlaczego warto mieć fach w ręku, który może okazać się kluczem do założenia własnej firmy. No to lecimy! Wylądowaliśmy przed nowoczesnym kameralnym biurowcem połączonym z halami produkcyjnymi. Lecz nie o miejscu dzisiaj mowa, a o ludziach, którzy potrafią przekuć pasję w dobrze prosperujący biznes. Dzisiaj moimi gośćmi są Agnieszka i Robert Chmielewscy, właściciele firmy Komplet. Rozsiadłem się wygodnie w tym stylowym showroomie. Witaj Agnieszko, witaj Robercie. Na początek powiedzcie mi, czym zajmuje się firma?
Firma od trzydziestu lat zajmuje się nieprzerwanie produkcją mebli tapicerowanych. Meble tapicerowane, co to znaczy? To znaczy taka sofa, na której siedzimy, fotel, narożnik, szezlong, szezlong, czyli taka leżanka, pufy, narożniki we wszelkich możliwych wariantach, w różnych stylach, czy to nowoczesnych, czy bardziej tradycyjnych, czy takie obecnie, które królują na salonach, czyli w stylu skandynawskim, czyli industrialny styl, czyli wszystko to, na czym siedzimy. Nasze meble są dostępne tak naprawdę praktycznie w prawie we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Tacy największe nasi, nasi odbiorcy to jest Wielka Brytania, Niemcy, Francja, Holandia, Belgia. Ostatnio Nasze meble cieszą się powodzeniem na przykład w Rosji, czyli idziemy też w kierunku wschodnim, ale również możemy się pochwalić, że w naszej historii mamy również duże dostawy do Stanów Zjednoczonych, do Izraela. No i mamy nadzieję, że niebawem również zawitamy w krajach Zatoki Perskiej, a konkretnie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i w Arabii Saudyjskiej.
Czyli można powiedzieć, że meblarsko podbijacie cały świat, a ja chciałbym się dowiedzieć, jak w ogóle zaczęła się ta twoja przygoda, Robert, z firmą Komplet.
Myślę, że z tym całym światem to, to taka duża przesada, ale powoli, powoli, może kiedyś tak będziemy mogli powiedzieć. Jeżeli chodzi o, o to, jak się zaczęła moja przygoda z, z tym zakładem i, i, i z, z tym, co w ogóle robimy, to tu nie ma co ukrywać. No, jestem jak gdyby drugim pokoleniem firmy. Wszedłem do, do, do firmy, e, którą stworzyli, stworzą, stworzyli rodzice i którzy zbudowali tą, tą firmę. A ja jak gdyby obserwując od samego początku, czyli od osiemdziesiątego dziewiątego roku, jak to wszystko się tworzyło, jak budowało, już jako chłopik, chłopak siedemnasto-osiemnastoletni brałem udział w tworzeniu tej firmy, czy, czy to w przenosinach, czy w zakładaniu nowych miejsc, czy w załadunkach mebli, czy, czy w wywozie mebli, czy, czy układaniu materiałów produkcyjnych, czyli teoretycznie biorąc od samego początku byłem przy, w, w tej firmie i można powiedzieć, że przez rodziców jako najstarsze dziecko byłem tak gdyby namaszczony czy predysponowany do tego, że, że w, z tyłu głowy zawsze miałem to, że nieważne jaką szkołę skończę, czy jakie studia pociągnę, i tak koniec końców będę musiał wrócić do Gniezna i pomóc rodzicom, co oczywiście nie było przymusem, to był mój, mój wybór i, i z którym rzadko kiedy miałem jakieś problemy. Zdarzało się oczywiście wątpliwości, czy, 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 czy dobrze podjąłem i, i, i wybrałem swoją przyszłość zawodową, no ale można powiedzieć, że to było tak z automatu. Trudno tutaj więcej roz, roz, rozpatrywać ten, to, to się po prostu zadziało same, można tak powiedzieć.
Powiedziałeś, że od dwudziestu pięciu lat jesteś już we firmie, to jest tak naprawdę szmat czasu. Powiedz mi, skąd bierzesz energię i jak to robisz, że nadal z taką pasją podchodzisz do tej firmy i nadal chcecie to rozwijać i wprowadzać wasze produkty na cały świat?
Na, na odpowiedź Tak skonstruowanego pytania trochę mamy mało czasu, ale ogólnie rzecz biorąc, myślę, że to, co mnie motywuje do, do, do dalszego rozwoju, to jest taka, taka, ta, tak, takie przysłowie, które, które powoduje, że też nie mamy wyjścia, bo jeżeli się nie rozwijasz, to musisz się zacząć zwijać, czyli rozwój mm, musi być ciągły, nie, nie ma, nie ma możliwości, żeby powiedzieć, dobra, to już jest stop, to już mi starczy. Tak, takie myślenie spowodowałoby, że w krótkim czasie firma zostałaby wypchnięta z rynku. No, nie jesteśmy monopolistą, tak? Mamy wokół siebie mnóstwo doskonale działających firm. Branża meblarska, ogólnie rozumiana w Polsce, jest jedną z najsilniejszych branż na świecie. My ogólnie, polskie firmy meblarskie są w Europie na drugim miejscu, a jeżeli chodzi o świat, jesteśmy na trzecim miejscu. Czyli proszę sobie wyobrazić, jaka to jest skala konkurencji, która nas, nas otacza. Więc to, to jest pierwsza zasada. Więc jeżeli chcę myśleć, żeby zarobić na godną w przyszłości emeryturę, przekazać coś dzieciom, no to, to nie mogę spocząć na laurach. To jest pierwsza rzecz, która, która motywuje. Druga to to, że osobiście mnie motywują ładne rzeczy, fajne rzeczy, bo takowe staramy się robić. Zawsze gdzieś, gdzieś moje myśli błądzą w kierunku ciekawego, ładnego designu, fajnych wzorów. A żeby to, to stworzyć, potrzebuję do tego fajnych ludzi, czyli, czyli motywuje nas do rozwoju na pewno ładne rzeczy i fajni ludzie. No nie da się stworzyć czegoś fajnego bez posiadania dobrego, zgranego zespołu, tak? Czyli praca z ciekawymi naprawdę ludźmi, z projektantami, z designerami, z moimi technologami, to, to daje mi radochę, tak? Tak, tak jakby powiedzieć. No i trzecia, najważniejsza tak naprawdę rzecz, bo, bo bez niej no, trudno by było mówić o tych dwóch wcześniejszych, to są pieniądze, tak? No jeżeli firma przynosi realny dochód i jest stale nad kreską, a nie pod kreską, no to też chce się w niej pracować, tak? No, nie wyobrażam sobie ciężkiej pracy, jaką wykonuje mój zespół i ja, jeżeli nie byłbym w stanie tym ludziom odpowiednio zapłacić, odpowiednio ich wynagrodzić i jeszcze do mnie by nie zostało. Więc to, to są takie trzy podstawowe rzeczy, czyli, czyli stały rozwój, który musi być, e, fajne rzeczy i ludzie, którzy te fajne rzeczy robią, no i, i, i gotówka, ży, żywy pieniądz, który my z tych naszych działań widzimy. To są podstawowe takie rzeczy.
Czyli do ciągłego rozwoju potrzebna jest też edukacja, tak jak mówisz, człowiek nie może zatrzymać się w miejscu. A wracając do twojej przeszłości, do szkoły, do szkół, które kończyłeś, jakbyś z perspektywy czasu teraz ocenił, jakie przedmioty szkolne przydają ci się na co dzień w funkcjonowaniu tej firmy?
To jest pytanie, które, które uwielbiam, bo jesteś nie, nie, nie pierwszą osobą, która mi, mi takie pytanie, pytanie zadaje. I tak myśląc Nad tym pytaniem tak na szybko, no to jak cofniemy się do, powiedzmy, do podstawówki najpierw, bo, bo, bo to jest pierwszy moment. Myślę, że lubiłem na pewno i, i, i nadal lubię historię, ale też nie obce mi były prace, prace ręczne. Z, tej, z racji tego, że, że koło domu zawsze mieliśmy warsztat, jakiś garaż, gdzie były młotki, madła, różne rzeczy, a ja byłem dzieckiem, które wiecznie biegało gdzieś po, po, po kątach, po lasach, po polach, po, po jeziorach. Robiłem sobie sam łuki, wędki, e, jakieś łapacze do rozwielitek, do motyli, czyli e, praca z, z imadłem, z dłutem, z szlifierką, no raczej rzeczami niebezpiecznymi, e, nie była mi obca. Jak ja sobie pomyślę, co ja wyrabiałem w latach mojego wczesnego dzieciństwa, kiedy miałem naście lat i skojarzę, że teraz mogłyby to robić moje dzieci, no to mi tam ostro ciarki po plecach chodzą. E, więc, więc tą żyłkę i smykałkę takiej złotej rączki chyba zawsze miałem, ale to zawdzięczam mojemu ojcu, który, który no taką ciężką rękę miał do, do tego, że czy chciałem, czy nie chciałem, musiałem pomagać, czy to w malowaniu, czy zakładaniu tapet, czy, czy, czy w naprawie jakiegoś silnika, czy traktora, więc no, to się samo też jakoś tak zadziało, że teoretycznie w domu poza rzeczami, które mi się nie chce robić, no to prawie mogę wszystko zrobić, tak? Jeżeli chodzi o przedmioty takie już stricte, które mnie w jakiś sposób rozwinęły, no to tak jak mówię, historia, która nauczyła mnie wyciągania wniosków z jakichś popełnionych swoich błędów i budowania jakichś planów na przyszłość, czyli jakiejś tam strategii, czy to marketingowej, czy sprzedażowej. No to jakby nie było, to odbywa się to na zasadzie niby intuicji, ale żeby mieć odpowiedni ten poziom intuicji, musimy mieć odpowiednią wiedzę, która jak gdyby pozawerbalnie gdzieś tam z tyłu w głowie naszej tkwi i, i pozwala nam tą intuicję mieć. Więc, czyli ta, ta historia na pewno, a jeżeli chodzi później o dalszy mój rozwój, no to w jakiejś mojej edukacji poza, pozaszkolnej, już po, po, po podstawowej, w liceum, to miałem fajnego nauczyciela matematyki, który oprócz przekazania jakichś tam podstaw matematyki, które pewnie są potrzebne w prowadzeniu firmy, był wspaniałym człowiekiem, który potrafił nam przekazać oprócz dodawania, odejmowania, mnożenia, całkowania, potęgowania i wszystkiego, co z tym związane, swoją filozofię życiową. I która mówiła o tym, że szanuj drugiego człowieka, bądź rzetelny wobec tego, co robisz, nie naginaj rzeczywistości do swoich planów. On nam to przez cztery lata liceum pięknie, pięknie przekazał i chyba jak się spotykamy po latach z tym nauczycielem, mieliśmy pierwsze spotkanie po dziesięciu, później po dwudziestu latach, czy też piętnastu, nie pamiętam już dokładnie, Do dzisiaj jest takim człowiekiem, którego cała klasa szanuje właśnie nie za to, że uczył ich matematyki lepiej lub gorzej, ale za to, że, że przekazał tą taką wiedzę życiową. A idąc dalej, już na studiach wyższych, troszeczkę liznąłem o prawo, które tam w jakiś sposób pozwoliło mi uporządkować pewne myśli w głowie, a koniec końców skończyłem Wydział Filozofii, jestem magistrem filozofii, który, który, która daje mi to i, i, i wtedy dała, i teraz daje, że mam otwarty umysł. Tak? Taki nie, nie, nie jest dla mnie problemem e, myślenie w jakimś szerokim horyzoncie zdarzeń i, i planowanie na wielu frontach naraz. No to też, też myślę, że to dzięki historii, prawu i, i filozofii. To jest taka, e, taka składanka cech, które, które pozwoliły mi e, wiedzieć, że ja stale muszę się rozwijać, tak? Bez, bez tych podstaw z tych trzech przedmiotów myślę, że, że byłoby ciężko. Te przedmioty powodują to, że mając oczywiście jakieś podstawy konkretne ze szkoły podstawowej, powodują, że, że doskonale sobie człowiek może radzić w biznesie, nie wchodząc w szczegóły, bo od tego już mamy pracowników zewnętrznych, czy też pracowników zatrudnionych, którzy już, już są w stanie ogarnąć szczegóły, ale żeby wizję firmy i wizję jej rozwoju budować, to trzeba mieć te podstawy dotyczące analizy, dotyczące wnioskowania i, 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 i budowania przyszłości.
Super ciekawie się tego wszystkiego słucha. Zapamiętałem również we wcześniejszej wypowiedzi o tym, że oczywiście jest to firma rodzinna, którą Robert, w, której, w którą Robert został wprowadzony przez rodziców. Natomiast wiem również, że wy macie trójkę dzieci. Chciałem się zapytać, czy wy macie takie plany i czy to już może się dzieje, że wprowadzacie swoje dzieci w tą firmę?
Podobnie jak Robert został namaszczony przez swoich rodziców, którzy stworzyli tą firmę. Ja jestem tylko żoną męża, także ja tutaj jestem napływową osobą, natomiast rzeczywiście mamy trójkę dzieci, trzech synów. Różnica jest taka, że Robert był najstarszy, miał dużo młodsze siostry, natomiast u nas mamy trzech synów, różnica między nimi jest siedmiu lat, najstarszy ma lat dziewiętnaście w tej chwili, Jacek. I właściwie Jacek już od kilku lat angażuje się w pracę w firmie, tak samo jak średni Leszek, siedemnastoletni. To są różne, różne działania, które wykonują, bo od takich zwykłych, podstawowych, jak chociażby pomoc na magazynie, czyli pakowanie, ładowanie mebli na samochód. No w tym, w tym roku na przykład już zaczęli robić bardziej ambitne rzeczy, czyli krótko mówiąc, pewne rzeczy uzupełniają online, w internecie. Leszek na przykład w tym roku uzupełniał ofertę naszą na Allegro. Jacek, starszy, a aktualnie student architektury, również miał okazję trochę pobawić się na platformie dla, dla architektów. Troszeczkę zajmował się logistyką, troszeczkę innymi działaniami, troszeczkę kontrolerami jakości byli. Także mam wrażenie, że chyba lubią nawet pomagać. Jest to jakby dla nich naturalne. Zawsze i u nas w domu dużo musieli pomagać i, i to, że są potrzebni, że pomagają we firmie, a że całe wakacje praktycznie w tym roku też spędzili we firmie, uczą się życia tak naprawdę, zarabiają pieniądze, doceniają wartość pieniądza, poznają firmę od środka i widzą, że to nie jest takie łatwe.
Jak przekuć pasję w sukces? Dzięki, Agnieszka. Dzięki, Robert.
Dzięki.
Jeżeli nadal uważacie, że technika to banalny przedmiot, wystarczy włączyć YouTube, by się przekonać, że miliony Polaków oglądają ludzi, którzy pokazują, jak nadać nowy design starym meblom, jak sprytnie zbudować tablicę manipulacyjną dla swojego dziecka, albo jak wykonać ozdoby świąteczne, na widok których znajomi nie będą myśleli, że to praca małego dziecka. Połączenie między umysłem a ręką to jedna z najistotniejszych więzi. Wymyśleć maszynę to jedno, ale zbudować ją to zupełnie inna bajka. Wyobraź sobie, co by było, gdyby bracia Wright tylko teoretyzowali na temat maszyny latającej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.